Jeszcze to se nie wiem, ka moje kochanie, kiedy się mi jaki kłopocek dostanie, takiego Janiska serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Janiska serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Może jest tu blisko, a może daleko, kiedy się to moje serduszko doczeka, takiego Janiska serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Janiska serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Zawsześ mi, matusiu, jedno powtarzała, żeby się w bogactwie nigdy nie kochała. Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
Takiego Janicka, co by mnie co by mnie pokochał, co by mnie szanował.